Panu żółtą kartkę, naprawdę, a taką różową. To jest nieuprzejme, co pan mówi i jak pan mówi.
Rozumiem. Okej. Natomiast ten pan mówi, a ja...
Ale czym innym nawet jest mówić za długo, a czym innym jest być nieuprzejmym.
Pan mi przeszkadzał, pan dyrektor mi przeszkadzał. Przeszkadzaliście mi. Celowo.
No, proszę postawić wykrzyknik, a ja podziękuję ekspertom może.
Proszę Państwa, ja po prostu dochodzę do takiej konkluzji, ponieważ może jeszcze nie nam, nie temu pokoleniu będzie oceniać w pełni obiektywnie i być może jeszcze nie wszystkie materiały zostały odnalezione, kim był Józef Kuraś. Natomiast co do jednej rzeczy nie mogę się zgodzić, że żołnierze wyklęci byli poza prawem. Dlatego, że prawo do samoobrony społecznej ma każdy człowiek, każdy wolny obywatel, a tu na ziemi polskiej to prawo zostało nabyte przez wszystkich, niezależnie od formacji. Panowie tu mówicie o Armii Krajowej, a teraz ja zadam pytanie takie. Konwent Organizacji Niepodległościowych Warszawa nie podporządkował się Armii Krajowej. Czy to byli inni Polacy?
Nie.
Czy major Witold Rosołowski, ginąc na Ochocie przed Powstaniem Warszawskim, nie poddał się, ostatnim strzałem sam siebie zabił? Nie ma jego grobu. Czy tego typu ludzie byliby inaczej traktowani, gdyby byli w Armii Krajowej?
To nie jest porównanie.
Nie. I tu jest, nie, proszę Państwa, porównanie jest jedno. Akty prawa nie mają miejsca w momencie, jeżeli wybucha wojna i prawo zostaje postawione na głowie.
Ale
Bo gdybyśmy w ten sposób stosowali się...
jak się cywilów zabija, to nie ma takiego prawa, żeby
Bardzo dziękuję za
Dobrze.
zabijać cywilów.
pytanie.
O, no, koniec.
Oddajmy ostatnie słowo obu ekspertom.
Ja dziękuję, ja jeszcze raz dziękuję bardzo za ten głos i że dopuszczono mnie do głosu.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Nie ma. Nie ma takiej możliwości, żeby zabijać kobiety w ciąży wieszać.
Dziękuję. Jeśli zechcecie Państwo posłuchać na koniec po jednym zdaniu naszych ekspertów, to zapraszam.
Nie ma takiej możliwości.
Panie doktorze.
<clears throat> Bardzo dziękuję. Ja myślę, że ta nasza ożywiona dyskusja była o tyle pożyteczna, że pokazywała rosnące zainteresowanie problemem żołnierzy wyklętych, czy też oporu niepodległościowego po II wojnie światowej. To bardzo dobrze, to cieszy historyków, którzy badają ten problem, dlatego że jest pewien paradoks, jeżeli chodzi o jakby postrzeganie tego problemu. Jeżeli chodzi o najnowszą historię Polski, chyba mało jest takich problemów, które byłyby tak dobrze do tej pory zbadane. Mnóstwo książek, publikacji, wydawnictw źródłowych się ukazuje, toczy się, jak dzisiaj nawet to widzieliśmy na sali, ożywiona dyskusja na ten temat i to bardzo dobrze, naukowa.
Z drugiej strony pojawia się pewien oddolny nurt, ruch. Od kilku lat on jest bardzo widoczny, to znaczy pewnego przyswojenia sobie tego przekazu historycznego, bym powiedział tego przesłania, które wyartykułowali swoją walką zbrojną żołnierze wyklęci w społeczeństwie. To jest każdego roku dzień 1 marca i imponująca lista różnego rodzaju uroczystości organizowanych przez różne środowiska, organizacje społeczne, środowiska lokalne. To również cieszy. Natomiast paradoksalnie te dwa ośrodki jak gdyby wiedzy, zainteresowania historią żołnierzy wyklętych nie przekładają się jakoś silniej na główne media, na jakby taki główny opiniotwórczy nurt tego, co możemy przeczytać w głównych wydawnictwach, w gazetach. I to jest pewien jakby zastanawiający problem, dlaczego tak się dzieje. Mam nadzieję, że w przyszłości zostanie ten problem przełamany. On jest warty przełamania, dlatego że paradoksalnie to, co się zdarzyło na ziemiach polskich w pierwszych latach powojennych, ta aktywizacja blisko 200-tysięcznej rzeszy konspiratorów, kilkunastu tysięcy żołnierzy walczących w lesie każdego roku, może być bez jakiejś wątpliwości określona mianem pierwszego polskiego antykomunistycznego powstania. Tym określeniem, to określenie powstanie odnosi się bardzo często do rewolty robotniczej w Poznaniu, do protestów robotniczych w grudniu na Wybrzeżu w 70 roku. Natomiast bardzo jak gdyby niechętnie odnosi się to określenie do tego, co zdarzyło się na znacznie większą skalę na ziemiach polskich w pierwszych latach powojennych. To w gruncie rzeczy, jeżeli byśmy spróbowali jak gdyby znaleźć właściwe słowo na to, co wówczas się na ziemiach polskich działo, moglibyśmy określić to mianem powstania antykomunistycznego. Z drugiej strony to było powstanie jakby bardzo polskie, skoro już mówimy o Łubieńskim i o jego książce Bić się czy nie bić. Dlatego, że w gruncie rzeczy, jeżeli byśmy poszukali jakiejś analogii, jakiegoś punktu odniesienia dla żołnierzy wyklętych w polskiej historii, w polskiej przeszłości, to moglibyśmy powiedzieć, że były to takie wydarzenia jak szwedzki potop, jak Konfederacja Barska, czy wreszcie powstanie styczniowe. To jest pewna Te zjawiska, pewne odruchy społeczne, pewne postawy polityczne się po prostu z wieku na wiek powtarzały, jak gdyby się na nowo odtwarzały. I to jest z mojego punktu widzenia chyba najważniejsza rzecz w tym wszystkim, ponieważ to świadczy o żywotności aspiracji politycznych, wolnościowych polskiego społeczeństwa. O tyle polskie społeczeństwo, polski naród będzie godny niepodległości, prawdziwej wolności, o ile będzie artykułował potrzebę tej wolności. I jednymi, nie wyłącznymi, ale jednymi z tych, którzy tą potrzebę, żądanie wolności wyartykułowali w skrajnie trudnych warunkach, nie zawsze dokonując właściwych wyborów, ale jednak artykułowali to poczucie, potrzebę polskiej wolności, byli żołnierze wyklęci. I dlatego należy stawiać im pomniki.
Bardzo dziękuję. Panie doktorze, jeszcze słowo.
Szanowni Państwo, ja na zakończenie chciałbym powiedzieć o tym, że celem Instytutu Pamięci Narodowej, moim osobistym celem jest zajmowanie się historią taką, jaka była. Wiem, że to jest historia najnowsza, wiem, że budzi ona emocje. W odniesieniu do tego, czym ja się zajmuję, spotykałem się z zarzutami i z jednej strony, i z drugiej strony. Natomiast moim zadaniem i naszym zadaniem jako historyków nie jest zajmowanie takiej czy innej strony, tylko przekopywanie się przez warstwę wydarzeń taką, jaka ona była. Ta warstwa wydarzeń sama się obroni, jeżeli będziemy się starali zmierzyć z faktami. Ale ceną za to jest również to, że ludzie, którzy podchodzą do tych wydarzeń emocjonalnie z różnych powodów, będą mieli do nas pretensje, ale też musimy tą cenę płacić, musimy traktować to jako część tej funkcji, którą pełnimy. Instytut Pamięci Narodowej dba i wiele wysiłku wkłada w to, żeby etos państwa podziemnego, etos walki o niepodległość i tej powojennej, ale też tradycje wcześniejsze, żeby przypominać i żeby wprowadzić do powszechnej świadomości, do świadomości przeciętnego Polaka, tak abyśmy wszyscy razem mogli kiedyś spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć, że ten wysiłek, nawet te bitwy i wojny, nawet przegrane, nie poszły na marne, bo one budują nasze poczucie narodowe.
W szacunku dla faktów budują tak, że nie zatracimy tego, co było cechą polskiego narodu, o czym tutaj profesor Zblewski mówił, cechą polskiego narodu przez wieki. Myślę, że właśnie szacunek dla faktów pozwoli nam na racjonalne rozmawianie o każdej historii, ponieważ prawda naprawdę wyzwala. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Zgwałcił Kuraś czy nie zgwałcił? O to jest pytanie.
Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie. Bardzo serdecznie chciałem zapromować. Pewnie Państwo wystawę czasową Krakowscy Wyklęci widzieli, ale żeby puścić w świat wśród znajomych, przyjaciół, zwłaszcza młodym pokoleniem, wieść, że taka wystawa jest do 3 sierpnia, Krakowscy Wyklęci, Fabryka Schindlera.
No.
Bardzo dziękuję ekspertom, pan profesor Zdzisław Zblewski, pan doktor Maciej Korkuć. Zapraszamy na kolejne debaty w Muzeum Historycznym. Dziękuję Państwu.